Ten plan to przede wszystkim udział w szczycie Unii dla Śródziemnomorza. To jest dzisiaj, to jest taka inicjatywa francuska, w skład której wchodzi czterdzieści jeden państw, dwadzieścia siedem państw Unii Europejskiej, no i państwa z regionu Morza Śródziemnego, takie jak Syria, Liban czy Izrael. To jest inicjatywa gospodarcza, no ale też pokojowa, bo obok siebie przy jednym stole zasiądą na przykład prezydenci Izraela i Syrii. Być może podadzą sobie ręce. To będzie czterogodzinna sesja dzisiaj w Paryżu. Po tej sesji kolacja, w której weźmie udział prezydent, wydana przez parę francuską prezydencką. Jutro rzeczywiście udział prezydenta w uroczystościach związanym, związanych z świętem, ze świętem narodowym Francji. No i okazja do tych dwustronnych rozmów. Z pewnością krótkich, ale ważnych, bo to są rozmowy nie o Unii dla Śródziemnomorza, ale o Unii Europejskiej, dokładnie o traktacie reformującym, którego na razie polski prezydent podpisywać nie chce, bo ten traktat w referendum odrzuciła Irlandia. Francuski prezydent krytycznie przyjął na razie to polskie stanowisko. Trzy razy już od pierwszego lipca apelował do Lecha Kaczyńskiego, aby ten dokument podpisał, aby traktat ratyfikował, bo zrobiło to już w tej chwili dwadzieścia, zrobiło to dwadzieścia dwa państwa. Była mowa nie tylko o polityce, ale też o moralności polskiej polityki.
Bardzo dziękuję. Arkadiusz Wierzuk i pozdrów przy okazji pana ze sobą, który pozdrawiał wszystkich Polaków.